Z tej strony Oskar Gaming. Dzisiaj sobie nagrywam vloga, drugą część i się robię na chwilę cięcie. Dobra. Już po cięciu. Czekajcie, bo się tu nie... Dobra, już po cięciu. Idziemy sobie teraz mm, no do, do. Idziemy sobie tak, idziemy sobie mm. Mam ukrytego pada, haha. Lol, włączyłem, nie chcę coś pada. Yy, idziemy sobie teraz do Szymona. <laughs> Idziemy sobie teraz do Szymona Bossa. Mm, on tam mieszka daleko, jeszcze no, trochę drogi, niestety mieszkamy za blisko siebie. No niestety. Trochę mnie boli noga, prawa. Gdzie? To nie podoba, że mi boli prawa noga. No nie jest wtedy fajnie. Jak boli noga kogoś, serio. No ale tak mogę, zrobię wam małą polecajkę i małą nie polecajkę. Co, powiem wam jedno. Subskrybujcie, oczywiście. Nie Szymona Bossa. A kogo tam możecie jeszcze subskrybować? Kosta Gaminga, Ziemniaka, Multiego kropka p l, takiego naszego kolegę, takiego Kubę. Mm, no, taki fajny kolega. Czyli Kostka, Kostka Gaminga. Jak oglądaliście wczorajszy odcinek Szymona Bossa, mogliście go nie ten... Mogliście go nie subować, ale teraz możecie go subować. Ja wam powiem w sumie, kiedy możecie go subować, no bo słuchajcie, naprawdę nie jest za fajnie. Wczoraj była taka kuchnia, bo graliśmy sobie Minecrafta na PlayStation trzy i on, bo on wybuchł takie miasto, które bardzo długo robiłem. I się tak wkurzyłem, ale na szczęście wy, wyrzuciłem go z serwera, ale na szczęście zrobiłem bez zapisu serwer. I mi przyszło. Aha. No i na szczęście udało mi się wszystko gra. Więc robię na chwilę cięcie. O, nie zrobiłem cięcia. Czekajcie, bo jakiś pan. O kurde, ale faza. O fuck. Kurde.
Tak po nogach, tak mi po nogach walnęło kamieniami. Dobra, czekajcie, idę trochę szybciej. Była taka burza. Słuchajcie, pobiegnę trochę. A mi się nie chce, nie chcę, żeby ten vlog trwał milion milionów godzin. W sumie, tak bym trochę sobie pobiegł troszkę jeden filmik. Jak to nie? Chodzi to. Nie. Ale sam mogę wejść. Normalnie. Dobra, słuchajcie. Małe cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, już? W cięciu? E, kurde, tak dostałem tymi kamieniami. Ałaj. Tak mnie teraz drapie. Czekajcie, bo muszę się podrapać. Bo serio, tak mnie teraz drapie. To kurde, taka... Siemano. Co? Czekaj, ja nagrywam vloga w ogóle. <laughs> Przywitaj się. Przy... <laughs> Okno. Szymon. Dobra, już. Wpuścisz mnie?
E, tak, tak.
Okej. No. <laughs> No.
Nagrywasz, dobra, zapraszam.
Nagrywam, nagrywam. Ja pokazuję sobie twarz. Nie, spokojnie, było ci widać.
A, nie było.
Nie było na szczęście.
Więc zapraszam. No zdejmij buty. No i na tym będzie koniec vloga. Czekaj, szok.
Tak. I, I oczywiście mam magiczną kieszeń, gdzie wyjąłem pada. Są jakieś te kieszeni. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, no to zostawcie lajka dla Szymona. Nie, nie widać, spoko, bo to jest tak, wiem.
Nie wiem, wiem. Czekaj.
Zostawcie y, lajka dla Szymona, suba dla...
O kurde!
<laughs> suba dla... dla mnie, a komentarz dla mnie i dla Szymona. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Muzyczka na koniec i pa!